Witamy kochani, dzisiaj będę robiła kokosanki. Zostały mi białka, jak robiłam babkę. Mam tutaj 5 takich niedużych białek, w sumie 140 gramów. Na wagę ważyłam właśnie, żeby wiedzieć. Dodaję do nich szczyptę soli i będę teraz je ubijała. I za chwilę dodam resztę składników. Tylko muszę najpierw ubić te białka dobrze. O tak 2 minuty. Białka mi się ładnie ubiły, tak no nie całkowicie, ale teraz pora, żeby dodać cukier, ale zmniejszam, daję tak o po łyżce i na najwyższe obroty tak każdą partię gdzieś koło 40 sekund. Muszę to wymieszać, żeby cukier się rozpuścił w tym. I tak będę każdą łyżkę dodawała i mieszała ze 40 sekund. I nasze białka z cukrem są prawie gotowe. A, tyle dam wanilii.
Czyli będą to bezy, czy jak one się nazywają?
Kokosowo-waniliowe. To tylko wymieszać chwileczkę tą wanilią. I myślę, że już są gotowe, ubite. Teraz pora, żeby dodać wiórki kokosowe. Patrz, ubite, ojej, pewnie. Oj, niech można zdjąć, tak mocno się ubiły. Oj, ładne. Nie chcę o miskę stukać, bo zawsze poobijam ją, jak będę o nią stukała. Bo chciałabym te białka zdjąć, wiesz? O, tą łyżką to mogę stukać, bo to jest silikonowe. No dobrze, no nie da się tego wszystkiego zdjąć. Wszystko, co mogłam, to zdjęłam. Dobrze. Teraz pora, żeby dodać wiórki kokosowe. Mamy tutaj 300 gramów. 3 szklanki wiórków kokosowych, to było 300 gramów. Po troszkę będę wsypywała i mieszała. To będą kokosanki, znaczy bezy kokosowe. Tak, po troszkę. Bezy kokosowe. Będą pyszne, na pewno będą pyszne. Zostały nam białka, bo jak robiliśmy tą babkę, tam poszły same żółtka, a te białka mi zostały. No to trzeba jakoś je użyć, prawda?
Tak, kochani.
I tak, i pomału muszę to wszystko tak partiami dodawać ten kokos i mieszać. Pomalutku. To już tą małą szpatułką, taką mam silikonową, dobrze się nią miesza. O troszeczkę dodaję kokos i mieszam.
Tak. Piekarnik się nagrzewa na 180 stopni. No i będą się piekły około 20 minut, ale to trzeba i tak kontrolować. Ja zawsze kontroluję. Po 15 minutach to już sprawdzam, bo każdy piekarnik inaczej piecze. Mój to akurat nie jest za dobry. On zawsze dłużej piecze. O, i tak wyglądają. I za chwileczkę będziemy nakładać na blaszkę. No i kochani, teraz formujemy sobie nasze kokosanki. A, w takim kształcie łyżką sobie nakładam. I tak sobie, o, formuję wszystko. Kilka mi się ten papierek, bo jest wąski, musiałam dwa dać. Coś takiego. Muszę ładnie ponakładać na tą blaszkę te nasze kokosanki. Kochani, i to są moje kokosanki szarpane. Każda inna. Popatrzcie, poszarpane, takie nierówne, ale będą na pewno pyszne. Za chwileczkę wrzucamy je do pieca. Piec nagrzany na 180 stopni. Wkładamy nasze szarpane kokosanki na 20 minut, ale ja będę kontrolowała i tak po 15 minutach będę kontrolowała. Ciasteczka, o, chyba gotowe. O, tak, gotowe są nasze kokosanki. Piekły się dosłownie 22 minuty się piekły. Wyjęłam, chwilkę ostygną i przełożę na rażkę, ale zostawię jeszcze tak z 2 minutki, bo są za ciepłe jeszcze. Teraz kokosanki wykładam na tą rażkę, żeby ładnie przestygły, ale są pięknie upieczone. O, niech troszkę ostygną z 15 minut i będziemy próbować. Kochani, ciasteczka gotowe, ale sobie rozpuściłam. Miałam taką czekoladkę, KitKat się nazywa, migdałową i chciałabym sobie tym właśnie tak, o, tak delikatnie polać jeszcze tą czekoladką. To będą takie przepyszne. Tak troszkę. A, kawałeczki ponakładaj sobie tej czekoladki. To jest z migdałami. O, będzie pysznie. Będzie pysznie. Tak, o, troszkę ponakładam sobie. Tak, tak, tak. Tak, wygląda ładnie. Będzie na pewno przepysznie. O, tak. I chwilkę sobie to zastygnie, bo jeszcze trochę rzadka ta czekoladka. No i za chwilkę będziemy kosztować. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Będziemy kosztować za chwilę.
Kochani, nasze kokosanki, ciasteczka, czyli szarpane kokosanki.
A czemu szarpane?
No bo tak były poszarpane, wrzuciłam tak byle jak i takie są nierówne.
O, okej.
Polane czekoladą rozpuszczoną, znaczy tym mówiłam, KitKat.
No, czekoladą, tak.
Tak, i teraz ostygły sobie, zastygło.
Próbujemy.
Trzeba spróbować, co nam wyszło. Pyszne.
Ciekawe, ciekawe, jakieś takie.
Trzeba lubić kokos, prawda? To są kokosowe.
No, oczywiście, ja bardzo lubię. No ale spróbuję, chociaż mi nie wolno, przyznam się szczerze, nie wolno, ale jak żonka zrobiła, to muszę spróbować.
Cukru.
Chociaż jednego tylko.
Pyszne. Do kawusi, do herbatki. No tak, jak się ma ochotę na coś słodkiego. Ale bardzo dobre.
O! Ale dobra.
Dobre, dobre. Zróbcie sobie, kochani. Polecamy, bo naprawdę dobre.
Zróbcie, a my to nie zjemy, bo jak już wspomniałem, to żonka i córcia zjedzą, a ja niestety będę patrzył, jak one się zajadają.
Nie, nie, na później. Smacznego! Smacznego i na razie.
Trzymajcie się.
Pycha.
A słodziutkie?